Czerwiec siedemdziesiątego dziewiątego roku, zaledwie osiem miesięcy po wyborze na papieża, Karol Wojtyła już jako Jan Paweł drugi pierwszy raz przyjeżdża do Polski. W Gnieźnie, Częstochowie, Krakowie, Wadowicach, Nowym Targu i Oświęcimiu czekały tłumy.
Nigdy więcej wojny.
Na Placu Zwycięstwa w Warszawie, symbolu triumfu komunizmu, padły słowa, które okazały się prorocze.
Momenti era solita confortare della Chiesa, quell'unità per la quale.
Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Ziemia, na którą papież przyjeżdża drugi raz w osiemdziesiątym trzecim roku, przeszła wiele. Trwa stan wojenny, władza zdusiła Solidarność, opozycjoniści siedzą w więzieniach. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku papież przyjeżdża do wolnej Polski. Naród w sposób szczególny potrzebuje jednak drogowskazu.
Papieża.
Polska woła dzisiaj nade wszystko o ludzi sumienia.
Wyjątkowy Światowy Dzień Młodzieży w Częstochowie. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku papież jest z nami prawie dwa tygodnie. To najdłuższa pielgrzymka. Papież pierwszy raz jest w Sejmie. Jest także urodziny rolników na Mazurach. Potem choruje, nie pojawia się na mszy na krakowskich Błoniach. Wieczorem nie zawiódł jednak czekających pod oknem krakowskiej nuncjatury.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do jutra.
Nie zawiódł też górali w Nowym Sączu, a w Wadowicach wszystkich zaskoczył humorem.
A tam była cukiernia.
W dwa tysiące drugim roku przyjeżdża z przesłaniem Bożego Miłosierdzia na pielgrzymkę sentymentalną śladami błogosławionej Faustyny i do ulubionego sanktuarium w Kalwarii Zebrzydowskiej.
Jak bardzo dzisiejszy świat potrzebuje Bożego miłosierdzia.
Jak zawsze trudno było się rozstać.
Ładnie, ładnie. Namawiają mnie do tego, żebym zdezerterował z Rzymu. Chciałbym dodać i do zobaczenia, ale to już, ale to już jest całkowicie w Bożych rękach.